Cześć! Dzisiaj pokażemy Ci krok po kroku, jak przygotować konia do jazdy. Bo zanim ruszysz w siodło, trzeba zadbać o komfort i bezpieczeństwo Twoje i konia. Gotowy? No to zaczynamy. Krok jeden. Czyszczenie. Zaczynamy od czyszczenia. Konia czyścimy zawsze przed jazdą. Nie tylko żeby był ładny, ale żeby nie uciskały go brud czy kamyki pod siodłem. Najpierw zgrzebło, kolistymi ruchami, potem szczotka wzdłuż sierści. I nie zapomnij o kopytach. Wyczyść je delikatnie kopystką. Krok dwa. Ogłowie. Czas na ogłowie. Zakładamy je ostrożnie. Zdejmujemy kantar, nakładamy ogłowie od przodu, wkładamy wędzidło delikatnie do pyska. Pamiętaj, żeby nie uderzyć konia zębami i nie ciągnąć za uszy. Zapinamy paski, ale nie za mocno. Dwa palce luzu to standard.
Krok trzeci. Siodło. Teraz siodło. Najpierw podkładka, równo i bez fałd. Potem siodło. Ostrożnie połóż na grzbiecie. Sprawdź, czy nie przesunęło się na kłębie. Przeciągnij popręg, zapnij, ale tylko wstępnie. Po kilku krokach dociągniesz delikatnie, nigdy na siłę od razu.
Krok czwarty. Sprawdzenie. Przejdź się z koniem, sprawdź, czy wszystko leży jak trzeba. Popręg? Dobrze dociągnięty, ale nie za mocno. Ogłowie? Nie uwiera. Koniec? Prawie. Krok piąty. Bezpieczne wyjście. Wyprowadź konia spokojnie. Na placu lub ujeżdżalni jeszcze raz sprawdź sprzęt, zanim wsiądziesz. I pamiętaj, koń to partner. Im lepiej go przygotujesz, tym przyjemniejsza będzie jazda. Dzięki za obejrzenie. Jeśli chcesz więcej takich filmów, kliknij subskrybuj i do zobaczenia w stajni.